Za kogo się dzisiaj przebrałaś?
Slayer Jinx.
Jestem nową ze StarCrafta.
Przebrałam się za adiutanta ze StarCrafta.
Jestem Kindredem z gry League of Legends, a dokładnie jestem jego wilczą postacią.
Jestem Kindredem, tak jak koleżanka przed chwilą. Jesteśmy dwoma aspektami jednej postaci.
A otóż zmagam z gry Magica.
Za Jinx z gry League of Legends.
Za siebie. Po prostu za siebie się przebrałem i elegancko wyglądam.
Co cię kręci w cosplayu? Dlaczego się przebierasz?
No to jest takie moje hobby już od kilku lat. Bardzo lubię się wcielać w postacie, które lubię, które mi się podobają też wizualnie. No i potem przychodzić na takie eventy jak tutaj i po prostu usłyszeć na przykład, że ktoś poznaje, że jestem z jakiejś gry, <laughs> tak jak przed chwilą, i że komuś się to podoba.
Tak samo jak moja siostra, to jest nasza pasja wspólna. Zazwyczaj robimy duety. Eee, no cóż, to jest po prostu rodzaj sztuki, którą się interesujemy.
E, lubię się przebierać, dlatego że ja uwielbiam wcielać się w postacie, e, e, które mam na sobie, że tak powiem. I, i to jest coś, co jest takim moim spełnieniem marzeń. Zawsze chciałam być albo aktorką, albo piosenkarką, a tu mogę sobie trochę przyaktorzyć.
Oj, to jest mój nałóg, od trzech lat właściwie się tym już zajmuję. Kręci mnie wszystko. Uwielbiam eventy gamingowe, uwielbiam robić strój, uwielbiam robić z ludźmi zdjęcia i tą reakcję, kiedy widzą swoją ulubioną postać na żywo. E, całą tą uwagę, wszystko lubię cosplay.
Cosplay to jest tak złożona sprawa, że tu jest i pokazywanie siebie za każdym razem jako innego wcielenia, e, tworzenie różnych rzeczy, robienie czegoś no właściwie nowego z niczego. Um, chyba przede wszystkim tak, tworzenie, tworzenie różnych rzeczy, to jest najciekawsza rzecz w cosplayu.
Dla mnie to jest taki odskocznia od rzeczywistości, wiesz, takie, to ja to traktuję takie jak hobby, zabawę po prostu, jeżeli takie, im więcej konwentów, tym dla mnie lepiej tak naprawdę.
Zainspirowała mnie e, jedna z najlepszych polskich cosplayerek Shapi.
Ten strój, który masz dzisiaj na sobie, ile czasu zajęło ci przygotowanie go? Od zera do tego, co jest dzisiaj?
Uuu, no to tak miesiąc łącznie, bo robiłam go tylko w poniedziałki na streamach, bo jestem streamerem też również.
Najwięcej zajęło mi zaprojektowanie go, bo to nie jest dokładne odwzorowanie z gry, tylko design własny, jakby inspirowany, ponieważ jest to, w grze to jest tylko i wyłącznie głowa wilka.
Bardziej w postaci takiego ducha, e, a ja zrobiłam z niego wersję bardziej ludzką, damską, kobiecą, więc najwięcej czasu mi zajęło zaprojektowanie go, około dwóch tygodni myślę, że, a później z dwa tygodnie robiłam.
Mm, myślę, że tak około trzech tygodni, ale to nigdy nie jest praca non-stop, bo czasem zdarzy się, że pójdę spać, e, sobie trzeba też pograć, trzeba coś obejrzeć. Także myślę, że to będą około trzech tygodni.
Powiedz mi, strój, który masz dzisiaj na sobie, ile zajęło ci czasu e, przygotowanie go?
Tak. Znaczy ogólnie ja go robiłam kilka, przez jakiś dłuższy czas, ale jakby tak skompilować, to był około miesiąca.
E, Około dwóch tygodni.
Miesiąc, bo jestem leniwą świnią.
Szycie dwa tygodnie, bronie były troszkę trudniejsze, z tym się troszeczkę namęczyłam.
Ile czasu? Pół godzinki i fajra.
Bomba. Dziękuję.
Dziękuję.